W jaki sposób kleję panele podłogowe do ściany czy też do sufitu? Jeżeli jesteście ciekawi, to zaczynamy! W pierwszej kolejności przy użyciu dłuta pozbywam się wypukłości na zamkach panelowych. Jeżeli bym tego nie zrobił, to istnieje ryzyko, że w czasie dobijania kolejnego rzędu paneli wcześniejszy mógłby zostać poderwany. Do klejenia paneli zawsze używam dwóch rodzajów kleju montażowego. Ważne, aby jeden z nich na pewno miał duży chwyt początkowy. U mnie na mieszkaniu akurat korzystałem z tych dwóch klei. Pierwszy klej nanoszę po obwodzie, mniej więcej 2 cm od krawędzi. W takich paskach na około 5 cm z przerwą gdzieś też 3-4 cm. Materiału oczywiście nie żałujemy. Następnie drugi klej, również takie paski na około 5 cm z przerwą na około 3-4 cm. Tak przyszykowany panel nadaje się już do klejenia. Najważniejsze, aby podłoże było nośne, stabilne oraz niezapylone.